Dziś na rynku w Grójcu odbywa się protest przeciw przemocy wobec dzieci. Grupa mam, grupa kobiet tutaj z okolicy Grójca i z samego miasta zebrała się, nie mogąc sobie poradzić emocjonalnie z tragiczną śmiercią Kamila Mrozka z Częstochowy. Zorganizowałyśmy protest. Bardzo dziękujemy za wsparcie wszystkim, którzy wzięli w nim udział. Dziękujemy darczyńcom i ludziom dobrego serca. Jednocześnie chciałybyśmy powiedzieć, że głównym celem tego protestu było podpisanie petycji, która pomoże zmienić prawo, która wymusi na ustawodawcy szybszą reakcję i realne niesienie pomocy dzieciom, które padły ofiarą przemocy domowej. Dzięki uprzejmości redakcji pod tym filmikiem znajdziecie Państwo link do tej petycji, które zorganizowało Częstochowskie Stowarzyszenie Echot. Bardzo prosimy, udzielcie poparcia temu stowarzyszeniu, podpiszcie petycję dla dobra naszych dzieci, dla dobra wszystkich dzieci, które padły już ofiarą przemocy, ale też tym, które możemy uchronić przed tą przemocą. Dziękujemy.